sto dni, które nie były związane ani z realizacją obietnic wyborczych, ani nawet tych, które pani premier Szydło pokazywała w swoim expose. Jeżeli ktoś nie jest w stanie realizować swoich obietnic wyborczych, atakuje poprzedników, przerzuca odpowiedzialność. I dzisiaj jesteśmy świadkami takiej sytuacji. PiS zajmuje się ośmioma latami rządów Platformy Obywatelskiej i P S L u. Dzisiaj chce rozliczać to, co zastał. Trochę późno, bo Polacy zobaczyli, że ta dobra zmiana polega tylko na tym, że Polska tonie w chaosie, że zajmujemy się dzisiaj wszystkim innym niż to, co obiecywał PiS w kampanii wyborczej. Każdego dnia będziemy o tym przypominać, podkreślać, jak PiS w jaki sposób nie realizuje swoich wyborczych obietnic. I będziemy dawać świadectwo temu, że nie można w kampanii wyborczej posługiwać się kłamstwem. Miała być teczka pełna ustaw premier Beaty Szydło. Innymi teczkami zajmuje się dzisiaj opinia publiczna, innymi zajmują nas politycy PiSu. Będziemy dawać codziennie gwarancję patrzenia na ręce. Chcę zapowiedzieć, powiedzieć dzisiaj tutaj, że minister Mariusz Błaszczak jest symbolem tych stu dni nieudolności. Dlatego Klub Platformy Obywatelskiej złoży jutro, żeby podsumować te sto dni, wotum nieufności ministrowi Mariuszowi Błaszczakowi.
Pani premier Beata Szydło została zaprzysiężona na premiera polskiego rządu. Kilka dni później w expose oklaskiwanym bardzo gromko przez Jarosława Kaczyńskiego obiecała Polakom, że w ciągu stu dni zrealizuje pięć podstawowych swoich obietnic. Wprowadzi obniżony wiek emerytalny, wprowadzi minimalną stawkę godzinową dwanaście złotych za pracę, pięćset złotych na każde dziecko, wprowadzi leki darmowe dla seniorów powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia i kwotę wolną od podatku osiem tysięcy złotych. Po stu dniach można śmiało powiedzieć, że nie dali rady. Natomiast dali radę wprowadzić chaos i poczucie zagrożenia wśród Polaków. Uderzyć w podwaliny państwa demokratycznego, w państwa prawa. Programem pięćset minus wykluczyli trzy miliony polskich dzieci. Wprowadzić chaos wśród rodziców posyłających swoje dzieci do przedszkoli i do szkół i wprowadzić chaos w samorządach. To sto dni chaosu zrealizowane przez rząd Beaty Szydło i przez tę większość, która dzisiaj w parlamencie decyduje o tym, w jakim kierunku Polska się rozwija.
Prezydent Andrzej Duda w pierwszych dniach ułaskawił osobę, która była symbolem tego, co działo się w latach dwa pięć dwa siedem, ministra Mariusza Kamińskiego. Rządy w cudzysłowie prawa, bo jak inaczej nazwać zamach na Trybunał Konstytucyjny? Ostatni organ, do którego obywatele mogą się zwrócić, gdy łamane są ich podstawowe, konstytucyjne prawa. Wszystko po to, by zakończyć ten etap Całkowitą zmianą w prokuraturze generalnej. Zbigniew Ziobro stał się symbolem tego, do czego dąży Prawo i Sprawiedliwość. Państwa totalnego, państwa, w którym funkcjonariusz partyjny, prokurator generalny, członek rządu będzie mógł wydawać polecenia dotyczące inwigilacji obywateli i wreszcie będzie mógł zmieniać każdą decyzję. Prawo i Sprawiedliwość oznacza wszystkie te złe zmiany i demontaż fundamentów, z których mogliśmy być dumni przez ostatnie dwadzieścia sześć lat.
Beata Szydło w kampanii wyborczej obiecywała pięćset złotych na każde dziecko. Z mównicy sejmowej zapowiedziała pięćset plus na każde dziecko. Dzisiaj Prawo i Sprawiedliwość jest dumne z programu, który jest politycznym, wyborczym oszustwem, że oszukało trzy miliony polskich dzieci. To jest po prostu wstyd. W kampanii wyborczej Prawo i Sprawiedliwość obiecywało konkretne rzeczy, z tego programu nie zostało nic. I dzisiaj to jest odpowiedzialność opozycji. Będziemy przypominali o oszustwach wyborczych Prawa i Sprawiedliwości i my będziemy te oszustwa rozliczać.
Premier Szydło mówiła, że będzie bezpiecznie. Byliście państwo świadkami sprawdzania toalety w Komendzie Głównej Policji, natomiast pan minister Błaszczak nie miał czasu, żeby sprawdzić samego komendanta głównego policji. Zlecono sporządzenie specjalnego audytu, który miał wykazać rzekome podsłuchy dziennikarzy zarządów Platformy. Podsłuchy, których nie było. Audyt ten został wykorzystany jako przykrywka do wprowadzenia ustawy inwigilacyjnej. trzydziestego grudnia pierwsze czytanie, trzydziestego grudnia pojawiają się plotki o rzekomych podsłuchach zarządów Platformy. Ustawa inwigilacyjna pozwala na śledzenie państwa aktywności w internecie. I to jest kwintesencja pisokracji. Zawłaszczenie służby cywilnej, agencji rolnych, zawłaszczenie wszystkich struktur państwa od służb specjalnych w Warszawie po stadninę koni na Podlasiu.
Pierwszymi rozwiązaniami ustawowymi Prawo i Sprawiedliwość wprowadziło w edukacji absolutny chaos i próbuje wywrócić tę edukację do góry nogami. Przekonamy się wtedy, kiedy się okaże, że nie ma całego rocznika dzieci w szkole, albo że w klasie jest uczniów troje, że dla całego rocznika nauczycieli nie ma pracy i to będzie proces kroczący aż do zakończenia edukacji tych dzieci, których dziś dzięki decyzji Prawa i Sprawiedliwości w systemie zabraknie. Przekonamy się o tym chaosie wtedy, kiedy okaże się, że dla najmłodszych dzieci nie ma miejsca w przedszkolach, bo te miejsca dziś Prawo i Sprawiedliwość dedykuje starszakom, które mogłyby spokojnie uczestniczyć w edukacji szkolnej. Tego chaosu jest więcej i będzie więcej. Raz mówi się o likwidacji gimnazjów, innym razem mówi się o tym, by zostawić dzieci na drugi rok w tej samej klasie. Podstawówka mogłaby mieć cztery lata, liceum także cztery, a może czteroletnie gimnazjum. No cóż, edukacja to są nasze dzieci. Nie mamy prawa czynić na nich eksperymentów, tymczasem Prawo i Sprawiedliwość takie eksperymenty robi.